Idziemy tam naprawdę? Ja w to nie wierzę, dobra, żeby tam tylko nikogo nie było. Widzicie go? Moim zdaniem czysto. Chwila, chociaż. Chociaż przypatrzę się. Czysto. Dobra, tak więc mamy trzy drogi.
Just a little further.
It's like Orpheus descending into the underworld.
Are you hiding something?
What do you mean?
Never mind. Your intuition is remarkable.
I'm not sure I'm following.
It doesn't matter. It's just a myth after all.
O ja pierniczę, gdzie ja dzisiaj byłem, a już jestem tak... Nie wiem, przy końcu gry. Zniszczona kula. Ze złota. Dobra, chodźmy tutaj gdzieś. Ciekawe co to jest. Czy tutaj mogę na tym oczyścić krew jakoś? Nie. Wow, jakiś ołtarz. Tam jest. Czy coś w tym stylu? Ale się boję trochę. Trochę się boję. Się głupio uśmiecham w ogóle, jak się boję. Ołtarz ofiarny. Podniesiono oliwa. Tutaj mam tą krew dać? Nie. Może szczątki? Nie. No to nie.
Wow. Fragmenty kuli raczej bym znalazł, gdyby tutaj były. Tak więc uciekamy stąd. Nie widać potworka? Nie. Można iść. Naprzeciwko.
12th of August, 1839. Banishment ritual is taking longer than expected, and we have to do what is needed. I spend my time helping out the prisoners. Being around these degenerates makes me ill. None of them even tries to face their punishment with any kind of dignity. They taunt me with their lies of innocence and their cowardly pleas of mercy. What can make a man fall so far from the grace of a civilized existence? They are all wicked men, and I remind myself of it constantly. Still, I am thankful for God sending these monsters our way, as they will serve as the instruments of my salvation.
Wiadro ze smołą. No. Mam go. Mam krzesiwo, a go czasami zapominam używać. To jest jakaś maszyna ogromna. Kolejna. Wszędzie same maszyny. Smołę chyba się używa do... Chyba na oliwienia tych części? Nie wiem, nie mam pojęcia, głupot chyba teraz gadam. Tak myślę. Nie ma go, nie ma go. To idziemy sobie w lewo. Jak tam nic nie znajdziemy, to kicha, ale myślę, że tam coś jednak znajdziemy.
Okej. Tak więc co tutaj mamy? Piedestał na gładkie, półkoliste, wgłębienie do góry. Czyli chyba na te fragmenty kul trzeba tutaj składać. Ups. Ups. Chyba nie mam wszystkich. Raz. Potrzebny jest klej do sklejenia kuli. Kawałków kuli. Ale tego jest, kurczę. Magiczna bariera blokuje prezbiterium. Piedestał prezbiterium ma wgłębienie, które mogłoby zmieścić się kula. Okej. Umieszczenia kuli albo trzeba trochę kleju, smoła, smoła. O tak. I to jeszcze nie jest kula. To tylko trzy jej fragmenty, a reszty jakoś nie potrafię znaleźć. Nie wiem jak. Jakiś portal, kurde. Dobra, chcę żyć. Zostawię ten portal. Okej. Skoro te pozostałe kawałki kuli znajdują się w prezbiterium, no to gdzie dokładnie? Skoro byłem tu i tam i nic nie znalazłem. Co, ja tam nie mogę wchodzić?
Is this guilt I'm witnessing, Daniel? If so, blame yourself. You started this. You sent me that letter asking for help, and this is how you repay me?
Co się dzieje?
How dare you?
Nadal tutaj pewnie nie mogę wejść. No pewnie, że ani drgną. Tutaj są ukryte gdzieś te kawałki kuli, no nie. Gdzie są?
Więc gdzie to one mogą być? Coś mi się wydaje, że tutaj znowu odkryję coś. Mam taką nadzieję. Coś tutaj odkryć, bo bez sensu by było, gdyby nie. Nie, no raczej fragmentów kuli tutaj nie ma. Dlatego nie wiem, co ja tutaj robię. Trójkąt, koło, księżyc. Czy to ma jakieś znaczenie? Coś tu trzeba zrobić, tylko co? Trzeba krew oczyścić. Dobra, jak? Powie mi ktoś, jak tą krew oczyścić? Świetnie. Oczyść krew. A jak się oczyszcza krew? J. Zadania. Spoko. Wrócimy do Agrippy. No i na tym zakończymy odcinek. Na razie, przestraszyłem, że potwór jest. Zastanawiało mnie jeszcze te drzwi, ponieważ one powinny drgnąć. A tu pisze, że ani drgnie. Dobra.
That shimmering blue light.
Przynajmniej wiem, gdzie nie szukać fragmentów kuli. Co ciekawego powiesz, Agrippo? Może coś tam powie.
Daniel, good to see you. You should hurry, Daniel. No time for sitting around.
Ej, ale gościu, powiedziałbyś mi, co mam zrobić.
You're a good boy, Daniel, and I appreciate your company. But I believe you have more important
Kurde. Zniszczona kula. Nie. Nie. Zadania. Magiczna bariera, okej. Piedestał w prezbiterium. Bieniek brakujący kawałki kuli prezbiterium.
things to take care of.
Coś z tym Agrippą pewnie będzie. O, tu jest coś jeszcze. Niezbadany tunel. Chyba niezbadany. Więc może tutaj coś znajdę? Nie, nie byłem tu jeszcze. Tak więc ja tutaj znajdę. Ojej, jest notatka. Weir nawoływał mnie z drugiej strony. Naprawdę ufałem mu, a on nadal nalegał, abym wypuścił Agrippę. Jak światły człowiek może okazywać taki brak współczucia? Nie mogłem wrócić pamięcią do momentu zdarzenia z Agrippą, który jest i był moim jedynym połączeniem do innych światów. Weir twierdzi, że robi to, co może, by mi pomóc, ale chcę, abym przeprowadził mu Agrippę, aby on też pomógł. Gdyby mógł zagwarantować sukces, wywiązałbym się z oczekiwań wobec mnie. Wiem, do czego są zdolni. Widziałem ich oszustwa. Nadzieja jest najbardziej bezradnym uczuciem, jakie muszę zachować. Muszę przygotować się na jego uwolnienie, by uwolnić Agrippę bez zabijania go. Weir powiedział, że muszę karmić go tonikiem z Paralizer. Jakiś, nie wiem, Vitae i Temper. Trujące grzyby powinny zastąpić Paralizer, jeśli uda mi się znaleźć wewnętrzny gruczoł z dużego okazu. Prezbiterium wydaje się miejscem, gdzie powinienem je znaleźć. Powinienem wówczas móc wyodrębnić ich zawartość przy użyciu odpowiednich narzędzi.
Witea można wyodrębnić z krwi ludzkiej ofiary. Potrzebne jest jedynie dużej ilości, aby wydestylować ją poprawnie. Muszę o tym pamiętać podczas następujących tortur. Zdobycie Tampter może okazać się najtrudniejsze. Nie wydaje mi się, aby istniał na tym świecie. Uważam, że wydobywają go wodni mieszkańcy Kaernk. Będę musiał zwrócić się z tym do Weyera, który być może dostarczy mi to przygotowane odpowiednio powinny wystarczyć. Tak więc dobra, mamy już krew, trzeba te grzyby, co rosną w prezbiterium i coś tam, coś tam. Czyli co? Czyli to, chyba nie? A nie, to jest mikstura zdrowia. Myślałem, że już to znajdziemy. A to jest jakieś kurde, what? Nie wiadomo co. Ten ostatni składnik. Ale krew mamy, tylko trzeba ją wydestylować odpowiednio. Tylko gdzie? Nie, tam już nie będę zapalał. No w ogóle mnie to... Czyli ten Aleksander cały jest nieśmiertelny i ma w ogóle wszystkie moce te takie. No i spoko, nie? Co jeszcze można zrobić? No tutaj nie widzę, aby cokolwiek tutaj było. No nie wiem, poklikam. Nawet się to nie stłukło, no bo po co? Dobra. Czyli tutaj nic ciekawego, już dowiedziałem się dużo właśnie o tej krwi i w ogóle. Prezbiterium wejście. Jest jakieś inne wejście do prezbiterium? Pierwsze słyszę. Wow. Czyli przygoda się jeszcze nie skończyła. Co, kolejne tortury? Krzesiwo. No i tak naprawdę tutaj nic nie ma.
Coś z tą krwią mam zrobić tutaj? Nie. Dobra. Się tak zastanawiam. Właśnie, czy ta krew coś tutaj ma znaczenie, czy nie. Dobra, mamy list. Wow.
15th of August, 1839. The blood wards are failing. The shadow beckons, and its cry disarms my actions.
Ej, tu leży gość.
No time to spare. You have to kill another. Alexander produces a knife. He wants me to cut the flesh. Do it. Save yourself. He is a murderer, Daniel. He is evil. A cold-blooded killer. Hurry!
Mam go zabić?
Alexander, you must let me be. I have to concentrate. Paint the man, cut the lines, cut the flesh, watch the blood spill, let it come.
O fuj.
Please, I didn't do anything. Paint the man, cut the lines, paint the man, cut the lines. Please, the man cries. Ah, ah, now you see. I did well.
Okej.
One life for another. You hear me, guardian of the orb? I did all this for you. Now, once more, withdraw your shadow from my domain.
Uciekam stąd, wychodzę. Chociaż?
Alexander, there isn't much time. I can feel it. We must act swiftly. I will do whatever it takes.
Ciemno, nic nie widzę, gdzie jestem. Ja pierniczę. Nie widzę fragmentów kuli, no to idziemy stąd. Byłem tam, po drugiej stronie. No chyba tak. Ciało. Kurde. To wcześniej tego nie było, prawda? O kurde. I ma te wycięte symbole.
Nie, nie mam sztyletu, kurde. Tak się przestraszyłem. Dobra. Wchodzimy tutaj, nie wiem, co tu jest. Prezbiterium, ratusz główny. Czy tutaj muszą być te fragmenty? No bo gdzie jak nie tu?